Mm. Ja widzę tego członka rodu i ja widzę historię, która zaczęła problemy finansowe.
To idziemy za tym, Agunia. Idź.
Mhm.
Prowadź, kochanie, mów, co się dzieje.
Widzę scenę, w której mm, czuję takie po prostu nagle zaczęło brakować y, przy zobowiązaniach finansowych i widzę dokładnie tego członka rodu, który stał w tej kolejce i widzę moment, kiedy e, spłaca zobowiązania, natomiast e, widzę moment przekazywania pieniędzy i spisywania jakiejś umowy, bo brakowało i lichwa mi przychodzi, ok? Czyli wzięcie na siebie zobowiązań, które no, przekraczają zdecydowanie możliwości. Widzę ten punkt i coś, co bardzo się pokazuje tutaj. Tutaj też macie załatwić te sprawy z urzędem. To da się zrobić. Tylko trzeba pójść i po prostu to załatwić. To jest niezbędne. E, I tu w to wchodzimy, Gosieńko, dobra?
Dobrze. To idziesz, Agnieszka, proszę cię. Tamtą przestrzeń już zamknij, jesteś w tej nowej. Idziesz do momentu, do tego członka z rodu. W momencie, kiedy on podpisuje tą lichwę, co spowodowało, że on na to poszedł? Co, co, kto?
Nie miał wyjścia, nie miał wyjścia. Brakowało już tak bardzo, że to już taki cyrograf wręcz, ale tutaj na ziemi podpisane z drugim człowiekiem. To jest takie, że zapożyczamy na siłę, takie coś czuję, nie?
Okej, to cofa...
Że już brakuje, ale kredyt kredytem, nie?
Okej. To cofamy się w czasie, idziemy do momentu, zanim on w ogóle pomyśli o jakiejkolwiek lichwie, o podpisaniu cyrografu. W momencie, kiedy stoi dobrze finansowo. Znajdź taki moment, kiedy on nie potrzebuje żadnych pożyczek, kiedy on stoi dobrze finansowo. I wtedy do niego pójdziemy. To jest wcielenie może Andrzeja?
Jestem. Tak, to są wcielenia Andrzeja, bo on tam jest.
Okej.
W tej pierwszej widzę go jako małe dziecko, a tutaj już mam poczucie, że to on siedzi w fotelu. Widzę piękny salon, ok?
Mhm.
Siedzi jako taki panicz.
Jak...
Hmm?
O, to gdzie ty jesteś? W jakich czasach? W jakim kraju?
Francja mi przychodzi tutaj.
Francja, dobrze. A w jakich czasach? Jak bardzo dawno cofnęliśmy się? Ludwik siedemnasty?
No właśnie taki czuję koło... Pokazuje mi się czternasty, szesnasty wiek, nie widzę do końca. Takie bardziej mam poczucie, że czternasty z groszami właśnie, to pewnie są czasy Ludwika wtedy, nie?
Dobrze. I zobacz, kim on tam był.
Panicz, posiadacz pałacu, wielkich włości. W ogóle czuję e, jakiś tytuł, ok? Nie wiem, królewski, hrabiowski, nie wiem, co było wtedy do końca we Francji. Natomiast czuję go jako posiadacza władzy, ziemi, ok? Mieszka w pałacu.
I wtedy był szczęśliwy, wtedy nie było problemów żadnych. Jesteśmy w takim momencie. Okej. Powiedz mi, on ma rodzinę, ma dzieci, ma żonę? Jest szczęśliwy?
Tak, jest tam cały ród, jest cały ród. Trochę znudzony wręcz tym bogactwem, bym powiedziała, ok? Taki przepych jest dworu po prostu.
Mhm. Jak on tam ma na imię?
Taki Raf, Rafa, Rafa, Rafel, Rachel,
Rafael.
Rafel, Rafel, taki skrót jakby był. Tak.
Rafael, okej. Dobrze. Czy jest coś, co dla niego jest taką jakąś świętością, co dla niego jest ważne? Jak możemy mu się pokazać? W coś wierzy? Miał jakiegoś nadwornego maga, kogoś, kto przepowiadał mu przyszłość, ktoś, jakiegoś wróżbitę, który wróżył mu z, z gwiazd? Miał kogoś takiego?
To ciekawe, bo widzę cały krąg, oczywiście cały sztab osób, które mu służyły radą.
Tak. O.
Natomiast słucha, tylko widzę zbliżającą się do niego kobietę. Mm. I jej słucha, do niej ma bezgraniczne zaufanie i to ona może mu przekazać tę informację.
Dobrze, jak ona ma na imię? I kim ona jest tam?
Waneska, Wanesco, takie coś mi się pokazuje a propos imienia.
Okej.
Jestem jego żoną.
Mm.
Pełni rolę kogoś w rodzaju żony.
Mhm. Dobrze. To idziemy do nich, Agunia. Ubierz się stosownie do tamtych czasów, jak piękna dwórka, szlachcianka. Idziemy. I teraz masz tą jego żonę. Witamy się z wami. I witaj, Rafaelu. Przychodzimy do ciebie z dalekiej przyszłości, ale przychodzimy z miłością do ciebie, z wdzięcznością.
Chcemy ci coś pokazać. Wiem, że masz obok siebie kochającą żonę, która chce dla ciebie jak najlepiej. I dlatego my też jesteśmy tutaj, żeby ci pomóc i ostrzec. Dziękujemy ci za twoją mądrość. Widzi nas, Aga?
Jesteśmy gośćmi we dworze.
Dobrze. Teraz, Rafaelu, popatrz w oczy swojej żony, popatrz w jej przepiękne oczy, a zobaczysz w nich to, co mogłoby się wydarzyć, gdybyśmy nie przyszli do ciebie dzisiaj. Agnieszka, popatrz, yy, pokaż mu w jej oczach, żeby on zobaczył to wszystko, co się stanie później, że będzie musiał wziąć lichwę, podpisać cyrografy, że straci wszystko i uwiąże się na wszystkie pokolenia. Niech on to zobaczy. On w jej oczach widzi miłość.
Mamy to, widzę to.
Widzisz to teraz, Rafaelu? Jesteś mądrym władcą, dobrym mężem i rozsądnym człowiekiem. Dlatego my z miłości przychodzimy ci pokazać, co się stanie, jeśli ty zaciągniesz jakiekolwiek lichwy czy kredyty. Nie potrzebujesz tego. Jesteś bogaty, masz wszystko, nic ci nie brakuje. Największym twoim skarbem jest miłość, miłość twojej żony, wdzięczność twoich dworzan. Jesteś szlachetny. Dlatego przychodzimy ci o tym powiedzieć, żebyś tego nie robił, żebyś nie zapożyczał się. Jest to niepotrzebne. Zobacz, masz wszystko. I przepiękną miłość obok siebie i nasze wsparcie. On nas w ogóle widzi, Agnieszka, czy tylko słyszy poprzez głos czy oczy swojej żony?
E, My rozmawiamy, natomiast dodatkowy przekaz widzę, jakby odpalało mu się coś w rodzaju wizji, bo on ma też taki punkt, gdzie z tej nudy by chciał więcej. I widzę taki punkt, jak ma wizję, co się wydarzy, jeżeli podpisze sobie na przykład tą umowę, nowe zobowiązania, tak?
Ra-
I mam taki zrzut, że się to dzieje na dwóch płaszczyznach.
Rafaelu, przychodzimy do ciebie z miłości do ciebie. Jesteś tu dzisiaj z nami, prosisz nas o pomoc. Przychodzimy do ciebie z odległej przyszłości, bo czas nie istnieje. Przychodzisz nas dzisiaj prosić o pomoc. Dlatego proszę ciebie, żebyś nie podpisywał żadnych zobowiązań, żadnych cyrografów. Nie jest ci to potrzebne. Jesteś pięknym, mądrym, rozsądnym, dobrym władcą.
Dobrze zarządzasz finansami. Twoja rodzina ci jest wdzięczna za to, co ma, bo nic jej nie brakuje dzięki tobie. I masz jej wdzięczność i miłość, tak samo jak dworzan. My dziś jesteśmy z miłości do ciebie, żeby cię ostrzec, żeby ci pomóc, żeby ci pokazać to, co by się mogło stać, gdybyśmy nie przyszli. Proszę, nie podpisuj tego, nie zaciągaj zobowiązań. Zrób to dla siebie, dla swojej żony, dla swoich dzieci i dla swojego rodu. Nie rób tego. Masz wszystko.
Mamy to. Tam było takie, z nudy by po prostu to zrobił, tak? Bo chciał tam sobie coś.
Bardzo ci dziękuję. Masz ogromną wdzięczność naszą i chcę, żebyś wiedział, że bardzo cię kochamy i dziękujemy. Największym twoim darem jest twoja piękna miłość do twojej żony i twojej rodziny. To jest najpiękniejszy dar. Bogactwo masz, jest na drugim planie. Oni są szczęśliwi z tobą. I niech tak zostanie. I teraz, Aga, co widzisz? Czy możemy się już cofać po linii czasowej i zobaczyć, jak to wszystko się uzdrawia, tak? Co on powiedział na koniec?
Mm, że zostaje przy swoim szczęściu, bo szczęście jego rodziny i to, co ma, i ten spokój, wybrał ten spokój, który ma, okay? Czuję to wyraźnie, że takie docenienie, że, że ma wszystko, czego potrzebuje, że ma.
Dobrze. Jesteś przepięknym, rozsądnym władcą. Ogromna wdzięczność idzie do ciebie. I idziemy, Aga. Po linii czasowej się cofaj, zamykaj, zamykaj, zamykaj. I idziemy do tu i teraz. Jak to się zmienia wszystko.
Hmm. Widzę, jak na linii czasowej te drzewa i domy, które były powalone, w momencie, gdy wracamy po linii, powstają po prostu, tak? Ten obraz jest taki elastyczny. Ja wracam i wszystko wraca, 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 wraca w swoje miejsce.
Pięknie. Pięknie.
Taki mam zrzut.
Dobrze. Bardzo fajnie.